Temat lekcji: surowce energetyczne. Pierwszy temat o energii. Zaczynamy mówić o surowcach energetycznych. Dopisałam w nawiasie nieodnawialnych, czyli tych surowcach, które wydobywane są z głębi ziemi i w momencie, kiedy nam się skończą, nie można ich w krótkim czasie odzyskać. Na co będę zwracać uwagę w dzisiejszej lekcji? Powiemy sobie, kiedy powstały surowce energetyczne, kto jest największym producentem surowców energetycznych oraz na koniec powiemy, jakie następują zmiany w bilansie energetycznym świata. Zatrzymaj film i przepisz cele lekcji. Pierwszy surowiec omówimy sobie węgiel kamienny. Zapiszcie proszę punkt pierwszy. Najważniejsze wiadomości zapisałam, w międzyczasie będę opowiadać. Węgiel kamienny to naturalne paliwo stałe pochodzenia roślinnego. Przypomnijcie sobie lekcję o skałach, wtedy zaklasyfikowaliśmy go jako skałę osadową organiczną. Skała ta powstała w karbonie i znowu musimy sobie przypomnieć lekcję tym razem z tabeli stratygraficznej. Karbon jest częścią ery paleozoicznej. W tym okresie zmienił się klimat, rosły paprocie, bujna roślinność, doszło do powstania e, bogatych złóż właśnie węgla kamiennego. Era paleozoiczna, karbon. Te, słuchajcie, dwa słowa, zwłaszcza ten karbon, podkreśliłabym na kolorowo, bo naprawdę w tabeli stratygraficznej i w dziejach Ziemi jest to bardzo ważny moment. Jest to paliwo kopalne, kosztowne jest jego wydobycie. Na koniec jeszcze pokażę Wam zdjęcia, gdyż ten węgiel wydobywany jest metodą głębinową. Bierze się to z tego, że w tych dziejach Ziemi powstał stosunkowo dawno, dlatego położony jest głęboko. Dostarcza czterdzieści procent około energii i jeszcze na koniec lekcji porównamy sobie go, jak to wypada z innymi surowcami. Jeśli nie zdążyłeś, zatrzymaj film i przepisz informacje o węglu kamiennym. No i teraz bardzo ważne dla Was, musimy wiedzieć, kto wydobywa najwięcej węgla kamiennego na świecie. Możemy to spotkać w różnych ujęciach. Spójrzcie na tą mapę, zastanówcie się, czy potraficie nazwać wszystkie kraje, gdzie zaznaczoną jest sygnaturą występowanie węgla kamiennego. A teraz pójdźmy do statystyk. Przy każdym surowcu zapiszemy sobie światowe wydobycie, więc tutaj proszę zanotować siedem przecinek osiem miliarda ton. siedem przecinek osiem miliarda ton. No i teraz główni producenci. Powiem Wam szczerze, że jeszcze przed nagraniem tego filmu, co roku zresztą to robię, jak prowadzę mm, tą lekcję, staram się znaleźć jak najświeższe dane w kwestii wydobycia surowców. Jest to bardzo trudna sprawa i korzystałam tym razem z wademekum maturalnego, bo na żadnych stronach internetowych, oficjalnych źródłach nie mogłam znaleźć aktualnej listy krajów wraz z wydobyciem. Te kraje, bo mam tutaj dwie statystyki, tą, którą wypisałam dwa tysiące trzynasty rok i ten wykres dwa tysiące ósmy rok. Zobaczcie, że pierwsza trójka się nie zmienia, więc na pewno przewaga, zwłaszcza tych dwóch pierwszych krajów, jest tak duża, że możemy spokojnie zapisać tą pierwszą trójkę, ona jest niezmienna, czyli węgiel kamienny mamy w Chinach i to jest prawie połowa wydobycia, bardzo dużo, U S A i Indie. Może bym chciała, żebyście zapisali jeszcze Australię i R P A, one też przed chwilą na tej mapie konturowej się pojawiły. Australia i R P A. To będą kraje z największą ilością węgla. No jak mówimy o węglu, to na pewno myślimy też o Polsce, która ma znaczne złoża i co prawda nie jest to miejsce, żebyśmy mówili dużo o Polsce, bo od tego będziemy mieć osobny temat o energii w Polsce, ale dosłownie ten jeden wykres, niech on Wam utkwi w pamięć. Mówię teraz o węglu kamiennym, kreska niebieska. Zobaczcie, jaka tendencja jest w Polsce w wydobyciu węgla kamiennego. Zdecydowanie bardzo szybko to wydobycie maleje. W świecie też maleje udział tego surowca, niedługo się dowiemy na rzecz jakiego. Co jest takiego złego, z jakiego powodu? Czy to są kończące się złoża? No poniekąd tak, ale jest ważniejszy powód. I y, tym powodem jest ochrona środowiska. Ten surowiec będzie surowcem najmniej ekologicznym, będzie bardzo dużo dwutlenku węgla i zanieczyszczeń emitował do atmosfery. Wręcz narzucane są normy, obostrzenia, żeby z tego surowca energetycznego korzystać coraz mniej.
I mówiłam, że jeszcze pokażę zdjęcia z wydobycia. Takie wydobycie węgla kamiennego nazywane jest metodą głębinową. W Polsce kojarzymy to bardzo dobrze z rejonem Śląska. Tam w krajobrazie występują takie kopalnie. Pamiętajmy, że im dłużej wydobywa się taki surowiec, tym będzie to bardziej kosztowne, bo musimy coraz niżej i coraz głębiej sięgać po złoża węgla kamiennego. Drugi surowiec energetyczny to jest węgiel brunatny. Węgiel, znowu jeśli chodzi o skały, będzie to skała osadowa pochodzenia roślinnego. Powstała w neogenie. Neogen jest częścią ery kenozoicznej. Przypominamy sobie tabelę stratygraficzną. Era kenozoiczna to jest najmłodsza era, więc zdecydowanie można tutaj napisać, że jest młodszy niż węgiel kamienny. Proszę, żebyście kolorem lub podkreślili sobie ten neogen. To młodsze pochodzenie węgla brunatnego będzie bardzo dużo mówiło o sposobie jego wydobycia. Wydobywany jest metodą odkrywkową, ponieważ jest młodszy, będzie zalegał dużo wyżej, tudzież bliżej miejsca, z którego jest wydobywany. Zaraz zobaczymy to na zdjęciu. Węgiel brunatny jest surowcem, którego nie opłaca się transportować. Dlatego elektrownie, które korzystają z tego surowca, będą zlokalizowane zawsze w pobliżu tego surowca. Więc zapamiętajcie, że jest to surowiec, który nie nadaje się do dużego, długiego transportu. Producenci. Tym razem udało mi się znaleźć zestawienie z dwa tysiące trzynastego roku, też ciężko o dokładniejsze. No i zapisujemy sobie. Tu mam wartość dla świata, czyli wydobycie to jest jeden miliard ton, jeden miliard ton, czyli widzimy, że siedem osiem razy mniej niż węgla kamiennego, będzie, będzie go znacząco mniej. I teraz producenci. Pierwsze miejsce Niemcy, Chiny, Rosja, U S A i zobaczcie, bardzo wysoko w tej statystyce znalazł się nasz kraj, Polska. I faktycznie węgiel brunatny stanowi w Polsce bardzo ważną część energetyki. Zdjęcia, które tutaj przedstawiam, są z kopalni w Bełchatowie. Jest to taka największa kopalnia odkrywkowa w Polsce. Bardzo duża dziura. I tu macie właśnie pokazany ten odkrywkowy sposób wydobywania węgla.
Cały czas trzeba mieć w głowie te dwa zdjęcia, że węgiel kamienny to górnik zjeżdża tam pod ziemią, a węgiel brunatny to ta wielka dziura. I zobaczcie, od razu przy kopalni jest elektrownia, która produkuje energię właśnie z tego surowca. Jeśli będziecie kiedyś w centrum Polski, to koniecznie zachęcam Was, żeby wjechać na taras widokowy w kopalni Bełchatów i zapamiętać ten widok. Tutaj w tematach o ochronie środowiska dużo na maturę trzeba wiedzieć o tym, jak sobie radzić z problemem takiej elektrowni i wydobycia odkrywkowego węgla. Pamiętajmy, że poza zniszczeniami środowiska, które gołym okiem są widoczne, na przykład bardzo cierpią wody. Powstaje coś takiego jak lej depresyjny, obniża się zwierciadło wód na całym tym terenie, nie tylko w miejscu kopalni. Pamiętajcie, że trzeba mieć pomysł na to, w jaki sposób zagospodarować takie miejsce po tej kopalni. I w Bełchatowie akurat jest już to robione, są nasadzone lasy, są próby wprowadzenia energii odnawialnych, są stawiane na hałdach wiatraki. Jest plan, żeby tą dziurę po kopalni kiedyś zmienić w sztuczne jezioro, więc dużo mamy tutaj możliwości i miejmy nadzieję, że będzie to się zmieniać, bo ekolodzy bardzo walczą o to, o to miejsce i w zeszłym roku też widziałam takie zdjęcia, że udało się w Niemczech największą taką na świecie kopalnię odkrywkową ekologom na jeden dzień zblokować, żeby zaprzestali wydobycia, co wywołało w, w tej kopalni gigantyczne straty. Trzeci surowiec to jest ropa naftowa. Ma bardzo duże znaczenie gospodarcze, wręcz mówi się o tym, że jest to surowiec strategiczny. Jej spalanie pokrywa ponad trzydzieści procent światowego zapotrzebowania na energię. Jest to ciekła kopalina. Wytwarza się z niej, pamiętajmy, paliwa, olej oraz także wykorzystuje bardzo dobrze w przemyśle chemicznym. On ma, ona ma też największą wartość kaloryczną, czyli będzie tutaj dostarczać nam z tych kopalin największy, najwięcej energii. No, ropa naftowa troszkę nam zwycięża z węglem w ostatnich latach. Nie zawsze tak było, o tym powiemy na końcu. I przewyższa na przykład właśnie tańszym transportem. Dużo łatwiej, zobaczcie, wybudować rurociąg i nawet przez cały kontynent, przez wielki kraj transportować prosto do odbiorców niż transportować węgiel.
No i teraz wydobycie. No tu tym razem odnalazłam dane z dwa tysiące osiemnastego roku, więc dużo świeższe na pewno też niż podręcznik, który możecie otworzyć, więc proszę trzymajmy się tego, co udało mi się tutaj w artykule znaleźć. Światowe wydobycie cztery i pół miliarda ton i główni producenci. No tutaj yy, nie możemy sobie podarować i proszę, żebyście wypisali całą dziesiątkę krajów. Będzie to dla nas ważne w różnych tematach, bo słuchajcie, ropa rządzi światem, na pewno znacie takie stwierdzenie. Ta wiedza o tym, kto ma ropę naftową, przyda nam się w tematach o konfliktach politycznych, o organizacjach, bo e, kraje, które posiadają ropę naftową, nie wszystkie, ale wchodzą w skład bardzo ważnej organizacji, która nosi skrót OPEC i nazywa się Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową. I bardzo ważne jest właśnie, żebyście wiedzieli, kto posiada ropę naftową, też w tematach ludnościowych, struktury ludności, wskaźnika feminizacji. Wszędzie w tych krajach widać znaczenie tego surowca. No czyli obecnie na pierwszym miejscu jest, są Stany Zjednoczone, druga Arabia Saudyjska. Wiele widziałam różnych zestawień, gdzie te dwa pierwsze miejsca się z sobą zmieniają i to faktycznie zależy od, od tego, z jakiego roku braliśmy dane. Trzecie Rosja, czwarta Kanada, potem i Irak, Iran, Chiny. I teraz zwracam uwagę na miejsce ósme i dziewiąte. Zjednoczone Emiraty Arabskie i Kuwejt wielkościowo są nieporównywalnie mniejsze niż wszystkie inne wymienione tutaj kraje. To są kraje zdecydowanie mniejsze od Polski. I teraz taki zasób, czyli posiadać trzy procent, cztery procent światowych zbiorów najważniejszego surowca, znaczy, że ten kraj ma bardzo dużo pieniędzy i no, jest takim tutaj gigantem. I tak jest, to są przykłady bardzo ciekawych krajów, jeszcze na pewno więcej Wam kiedyś o tym powiem. I wydobycie ropy naftowej, yy, może się to odbywać zarówno z dna morza, jak i z lądu, a następnie transportowana przez tankowce albo ropociągi. Czwarty surowiec energetyczny, gaz ziemny. Znaczenie gospodarcze tego surowca wzrasta, zobaczymy to jeszcze na wykresie. Wzrasta też wielkość jego wydobycia.
Odkrywane są nowe złoża i tutaj taką odmianą jest gaz łupkowy. W Polsce też odnaleźliśmy takie złoża, nie do końca jeszcze je wykorzystujemy, ale inne kraje faktycznie już wydobywają gaz łupkowy. Pochodzenie organiczne znajduje się w skorupie ziemskiej, najbardziej ekologiczny. No, to takie hasło i to stwierdzenie mówi, że jest najbardziej ekologiczny z tych surowców, dziś, które dzisiaj omawiamy. Oczywiście nie możemy go porównać do energii odnawialnych, ale na pewno z tych, o których mowa w tej lekcji, będzie najmniej szkodził środowisku. Ponownie jest wygodny w transporcie, co też jakby sprawia, że jego znaczenie wzrasta. No i znowu udało się znaleźć dosyć świeże dane. trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt siedem miliardów metrów sześciennych. Mam tutaj inną jednostkę, ponieważ jest to gaz, więc nie za bardzo mogę porównać do poprzednich. I z dwa tysiące osiemnastego roku dosyć świeże dane, możecie porównać, czy coś się zmieniło od czasów, jak macie podręcznik. Tutaj dwa pierwsze miejsca znowu widzę w różnych latach wymiennie, więc Stany Zjednoczone i Rosja to są dwa kraje, które trzeba kojarzyć, że tego gazu ziemnego mają najwięcej. Dalej mam Iran, Kanadę, Katar i Chiny. No i mam na zdjęciu wydobycie gazu ziemnego oraz właśnie ten transport, który odbywa się gazociągami. I piąty surowiec energetyczny, o którym nie możecie zapominać, bardzo ważny, uran, wykorzystywany w przemyśle atomowym wytwarza, do wytwarzania energii jądrowej. Do tego potrzebne są rudy uranu, które widzimy na zdjęciu. Dużo można y, mówić o wadach i zaletach tej akurat energii, ale przeczytajcie to porównanie. Ono jest wspaniale obrazuje to, czemu wiele krajów decyduje się właśnie na tą energię. Z jednego kilograma uranu tyle samo energii, co z dwóch i pół tony węgla. No to porównaj się sobie kilogramową taką skałę, gdzie masz kawałek rudy uranu z, nie wiem, z całą przyczepą węgla i wyobraź sobie, że możesz z tego wyprodukować taką samą ilość energii. To oznacza, że będzie to bardzo opłacalne. Wydobycie roczne tylko sześćdziesiąt tysięcy ton, dużo mniej niż poprzednich surowców. No ale skoro tak mało jest potrzebne do produkcji, to nie potrzeba wcale więcej. I bardzo ciekawa mapa, też zapamiętajcie tą prawidłowość, dosyć niezwykła.
Mamy kraje, które wydobywają uran i mamy kolorem pomarańczowym zaznaczone kraje, które wykorzystują go, czyli posiadają elektrownie jądrowe. I teraz spójrzcie na mapę. Będę miała wiele krajów, wiele, które mają elektrownie jądrowe. Spójrzcie na Europę, a nie posiadamy, nie posiadają w pobliżu uranu, czyli będą go importować czasem przez bardzo daleko, no ale właśnie skoro nie potrzeba go bardzo dużo, to jest to możliwe. W drugą stronę też znajdziemy przypadki, czyli kraje, które wydobywają uran, a wcale nie posiadają takich elektrowni, no bo podejmują takie decyzje, albo jest to dla nich zbyt kosztowne, albo brakuje im specjalistów i ich nie mają. Wydobycie. dwa tysiące osiemnasty rok, najświeższe co znalazłam. No i zapisujemy sobie kraje, które mają najwięcej. Pierwsze miejsce Kazachstan, spora przewaga, proszę zapamiętać. Druga Kanada, trzecia Australia i czwarta Namibia. Przy energii atomowej, chociaż nie do końca ta cała lekcja jest o energii, tylko raczej o surowcach, to dosłownie trzy hasła chcę zapisać. Zawsze Wam to się przydać, może do matury. Ciągle trwa dyskusja o tym, no mieć tą energię jądrową, czy nie mieć. Polska miała już mieć, potem nie miała, teraz znowu ma mieć i takie cały czas są tutaj niewiadome. Więc pamiętajcie, hasłami sobie tylko zapiszemy, jakie tutaj są powody najważniejsze w tej dyskusji. Z lewej strony wypisałam wady, no i wstawiłam na zdjęciu to, co na pewno y, pamiętacie, y, że jest taką największą naszą obawą, czyli to jest strach przed y, katastrofą. No, katastrofa w Czarnobylu, która była w osiemdziesiątym szóstym roku, y, pewnie pamiętają ją wasi rodzice, y, no, zostawiła strach w krajach sąsiadujących i, i w Europie dosyć spory. Zachęcam Was przy okazji do obejrzenia serialu Czarnobyl, który robi wielkie wrażenie, bo jest to ciekawa historia ze względów politycznych i historycznych, żeby zobaczyć, jak naprawdę, z jakich powodów doszło do tej awarii. No dobra, no to powiedzieliśmy o awarii. Inne wady, duże koszty budowy, to mowa o krajach, które właśnie posiadają uran, a ciągle nie korzystają z niego.
No i tak, problemy jeszcze ekologiczne i tutaj jest problem składowania odpadów, o tym najczęściej się pisze. No dobra, no to dajmy chociaż jeszcze jakąś zaletę dla równowagi. Niskie koszty produkcji energii. Nie mówię o wybudowaniu, tylko mówię później już o funkcjonowaniu elektrowni. Niskie koszty produkcji energii. Wysoka sprawność energetyczna. Zobaczcie, to jest trochę tak jak z samolotami. Boimy się latać, a w statystyce wiemy, że samoloty najbezpieczniejsze, ale i tak się boimy. No to w statystyce wychodzi, że super sprawne są elektrownie atomowe, ale i tak się boimy. Mówi się, że jeśli pracują bezawaryjnie, nic się nie dzieje, to ta szkodliwość dla środowiska jest niewielka. No i jeszcze to, co zachęca wiele krajów, czyli względy ekonomiczne, bo mają niewielkie zużycie surowca, czyli to, co mówiliśmy o tym, jak efektywna jest ta ruda uranu. I teraz punkt szósty, coś niezwykle istotnego z tej lekcji, bilans energetyczny świata. Po omówieniu tych surowców energetycznych uczniom moim na lekcji mówię tak, no to teraz dopasujcie mi proszę te surowce energetyczne. Dołożone jest drewno, które kiedyś było ważnym surowcem energetycznym. Dopasujcie mi do tych linii, żeby pokazać tu na końcu, ułożyć w dobrej kolejności, jaki surowiec jest dzisiaj najważniejszy. No to spróbujcie popatrzeć i sami ułożyć tą kolejność. No i sprawdźmy, jak Wam się udało. Dzisiaj najważniejszym surowcem energetycznym jest ropa naftowa, z niej jest najwięcej energii. I teraz prześledźmy sobie jej losy. Ona się pojawiła na początku dwudziestego wieku i zobaczcie, że już w trakcie rewolucji przemysłowych była najważniejszym surowcem. Dzisiaj z lekkim spadkiem ciągle pozostaje numerem jeden. Węgiel zdecydowanie był największym, najważniejszym surowcem. Dzisiaj jest na miejscu drugi, z tendencją na świecie, no taką stałą, chciałoby się powiedzieć, że maleje, no może lekko maleje, ale Chiny, które mają bardzo dużo węgla, no tutaj mocno jeszcze bazują na tym surowcu, więc on się w miarę trzyma swojej pozycji.
Pamiętajcie o tym, żeby znaleźć na wykresie zawsze gaz ziemny i to jest ten surowiec, który zyskuje najbardziej. I mówiłam, wyjaśniałam dzisiaj dlaczego, przez ten łatwy transport, przez tą też mniej zanieczyszczania środowiska. No drewno chyba najłatwiej będzie od-, znaleźć zawsze, ono już dzisiaj ma minimalny na szczęście udział w świecie. I dwie niebieskie kreski to są dwa surowce, które pojawiły się na ostatnie, więc zobaczcie, że pierwsza jest energia odnawialna i przypomnijcie i skojarzcie sobie, że przecież kiedy już były pierwsze elektrownie wodne, pierwsze wiatraki, to nie jest odkrycie ostatnich dwudziestu lat, tylko dużo starsze. I ta energia odnawialna pomalutku sobie idzie do przodu. Najpóźniej pojawiła się energia jądrowa jako źródło energetyczne i jej znaczenie wzrasta. To jest stan na dzisiaj, a teraz popatrzcie na prognozy do roku dwa tysiące pięćdziesiątego. Co się stanie? Ropa naftowa w dół, węgiel w dół i utrzymująca się tendencja cały czas gazu ziemnego do przodu, do przodu. Aż przekroczy węgiel i będzie miejscem drugim, a w przyszłości być może najważniejszym z tych surowców. Drewno oczywiście maleje i ma-, maleć będzie. No i te dwie ostatnie, no, ym, rozpędzała nam się ta energia odnawialna, tu troszkę zwolniła. Zwolniła może nie, y, dlatego, z tego powodu, że będą zamykane jakieś energie odnawialne, tylko będzie procentowo jej mniejszy udział, bo będziemy coraz więcej pozyskiwać, e, energii z gazu, więc, ym, ktoś musi na tym stracić. I pierwiastki promieniotwórcze przewiduje się, że także się tutaj zatrzyma rozwój tej energii. E, nowe kraje nie będą chciały zakładać elektrowni atomowych, więc ta tendencja też tak wyhamuje. No pamiętajcie jeszcze raz o tym, na moim sprawdzianie też się pojawi ten wykres, żeby rozpoznawać, który surowiec jest gdzie i potrafić mi wyjaśnić zmieniającą się jego rolę. Do maturalnego słowniczka, no słuchajcie, tak, powstawanie surowców, chcę, żebyście tutaj te dwa węgle, te dwa słowa dosłownie zapamiętali, kiedy jeden węgiel, kiedy drugi. Producenci surowców energetycznych, jest to bardzo często na maturze, że trzeba kojarzyć, który kraj ma czego dużo i zmiany w bilansie energetycznym. Sam ten wykres pojawił się już na maturze i myślę, że, e, związane z nim zadanie może być jeszcze nie raz. Dziękuję.